Dzisiaj, korzystając z tej okazji, że spotykamy się tutaj w takiej liczbie i że powoli dobiega rok końca, chciałbym podziękować, wyrazić moją wdzięczność całej naszej tutaj wspólnocie, przede wszystkim księdzu kanonikowi Marianowi Wołoszynowi za ciągłą taką kapłańską i przyjacielską pomoc. Dla mnie jest to jest rzecz nieoceniona. Chciałem podziękować też Caritasowi naszemu i temu wszystkiemu, co robi w tej parafii, w tej wspólnocie, w gminie, w Adwencie, za wielką mobilizację Caritas naszej parafii, szkolnego koła Caritas. Za Dzień Świętego Mikołaja, kiedy chodziliśmy po miejscowości, rozdawaliśmy paczki, ktoś musiał je przygotować, roznieść. Za kartki świąteczne, które dzieci zrobiły własnoręcznie, potem sprzedawały te kartki, za te pieniądze zrobiły paczki, znowu obdzielały je inne dzieci, które są w potrzebie. Za gromadzenie produktów też przez dzieci w jednym ze sklepów kołobrzeskich. Ponad pół tony produktów zebrały dzieci. To one również zrobiły. Potem paczki rozdane w gminie, tutaj w Dźwirzynie. Wszystkie te działania wymagały pracy wolontariuszy, zaangażowania, tego pięknego zaangażowania członków Caritas, dzieci ze szkolnego koła Caritas i przede wszystkim też animatorów, siostry Katarzyny, która przy pomocy siostry Barbary, Teresy i Maryli tak pięknie te wszystkie działania obudziła w tych dzieciach i nas wszystkich zresztą taką potrzebę pomocy. Myślimy, że to wszystko w nas zaowocuje potem wrażliwością, większą wrażliwością. Dziękuję również panu Janowi Kawałkowi, który jest też wielkim animatorem tutaj Caritas w tej diecezji, w tej części Polski chyba nawet, który do pomocy, mając wielu naszych parafian, między innymi pana Tadeusza Ronewicza, pana Jerzego Szczubełka, pana Bogdana Florkowskiego, wielu, wielu jeszcze innych wolontariuszy, robi niesamowicie dużo. To jest ewenement w skali naszej nawet chyba diecezji. Ale to wszystko dzięki wolontariuszom, którzy na hasło pomóż w potrzebie są gotowi. Pytają gdzie, co, kiedy. Dzieciom mamy nadzieję, że wychowywane w szkole Caritas, szkole miłości, będą w przyszłości bardzo wrażliwe na potrzeby w ogóle na drugiego człowieka. Mamy wielką nadzieję na to.
Po drugie, dziękuję za przygotowanie liturgii. Ostatni tydzień Adwentu mieliśmy jak gdyby takie rekolekcje ze Słowem Bożym. Słuchaliśmy go tak szczególnie. Przygotowany był on i animowany w całości przez nasze siostry, franciszkanki, misjonarki Maryi. Pasterka z piękną liturgią i piękną oprawą. Całe Boże Narodzenie, wszystkie niedziele. To przede wszystkim chór, który daje nam niezwykłą oprawę liturgiczną. Jest co niedzielę, śpiewa co niedzielę, w każde święto. Nie wyobrażam sobie, gdyby nagle z jakiegoś powodu zamilkł. Czegoś by nam strasznie brakowało. Robią to w sposób tak piękny, że ktoś powiedział, że kto śpiewa, ten się podwójnie modli. I tutaj dziękujemy siostrze Barbarze, która na co dzień prowadzi ten chór, także siostrze Maryli, która będąc tutaj czasowo w Dźwirzynie wspomaga siostrę Barbarę. Dziękujemy siostrze Katarzynie za przygotowanie dzieci, za ten niezwykły charyzmat, z którym podchodzi do dzieci, za te roraty w ostatnim tygodniu nawet codzienne, za przygotowanie ministrantów do służby. Wprawdzie dzisiaj ich nie ma, bo pewnie sypiają trochę, ale są. Dziękuję ministrantom i tym nowym, szczególnie właśnie nowym i tym starszym trochę. Tak. Dziękuję lektorom. Dziękuję również panu Andrzejowi Wojtasiowi za wieloraką pomoc, za to, że codziennie jest w kościele i służy pomocą. Wystarczy powiedzieć dwa słowa. Dziękuję też za przygotowanie kościoła, pani Palarz za ofiarowanie tych pięknych choinek, za takie zwyczajne przedświąteczne porządki w kościele, których jest bardzo dużo. Pranie ornatów, bielizny liturgicznej, sprzątania, niezliczona ilość czynności. To szczególnie Państwu Apolonii i Janowi Kawałkom, ale także wszystkim tym, którzy się w inny sposób też włączali w to. Za przygotowanie kościoła na święta, to gigantyczna praca, szczególnie pana Jana Kawałka, który godzi jakoś, nie wiem jak on to robi, ale godzi obowiązki domowe z też w pewnym sensie gospodarzem tego tutaj domu szczególnego. Dziękuję Marcie, Adamowi, którzy pracowali na wysokościach, tak żebyśmy mogli śpiewać chwała Bogu na wysokości. Dziękuję wszystkim ministrantom, dziękuję całej wspólnocie.
Proszę mi jeszcze pozwolić dwa zdania życzeń. Proszę przyjąć te życzenia świąteczne, aby nowonarodzony Jezus darzył nas wszystkich bardzo obfitym błogosławieństwem, żeby zsyłał na nas wszelkie potrzebne nam w życiu pomyślności, szczególnie rodzinom. To są najważniejsze, rodzina to najważniejsze miejsce życia. Abyśmy tam czuli bliskość swoją i budowali ją na bliskości Boga. I abyśmy w zdrowiu i w pogodzie ducha wypełniali nasze obowiązki i kochali wszystkich, których postawił nam Jezus na naszej drodze. Szczęść Boże. A teraz jeszcze mamy tutaj w pierwszej ławce takich dziwnych ludzi. To są kolędnicy, kolędnicy misyjni. Dwa słowa jeszcze o misjach, a potem poślemy ich, niech idą i robią dobre rzeczy. Niektórzy interesują się, jak wyglądają te fundusze zbierane przez kolędników misyjnych. W zeszłym roku zbieraliśmy pieniądze na dzieci w Ugandzie. Zebrano 519 tysięcy. Pomoc dotarła do ponad 130 tysięcy młodych, małych Ugandyjczyków, którzy teraz cieszą się możliwością chodzenia do szkoły w ogóle, a także opieki duchowej, zdrowotnej. W tym roku natomiast nasi kolędnicy będą zbierać pieniądze dla dzieci z Sudanu. Dwa słowa tylko. Obecnie Sudan Południowy jest najbiedniejszym obszarem na ziemi. Nowy kraj boryka się z problemami. Przede wszystkim jest to brak bezpieczeństwa, ubóstwo straszliwe. Bieda dotyka ponad 90% mieszkańców, którzy muszą przeżyć dzień za niecałego dolara dziennie. 3 złote, niecałe 3 złote musi starczyć. A nie zawsze jest. Aż 75% ludności nie ma dostępu do czystej wody. Jeden lekarz przypada średnio na 100 tysięcy ludzi. Tam muszą być kolejki do lekarza. Co siódma kobieta umiera w czasie ciąży. Co siódme dziecko nie dożywa piątych urodzin. Potrzeba jest ogromna. Nasi kolędnicy misyjni będą chodzili po Dźwirzynie 28 i 29 od godziny 14:30. Proszę przyjąć ich z tradycyjną gościnnością. To są wspaniali ludzie. Teraz chciałbym ich Posłać, rozesłać. Proszę, powstańmy. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, pobłogosław te dzieci, które jako kolędnicy misyjni pragną z radością głosić wieść o narodzeniu Twojego Syna. Niech uwrażliwiają nasze serca na potrzeby dzieci, które Ciebie nie znają i żyją w nędzy. Niech zaniosą Twoje błogosławieństwo do wszystkich domów naszej parafii, a dla tych, którzy je przyjmują i przyjmą, niech stanie się ono źródłem otwarcia na ludzi nieznających Ewangelii. Niech to kolędowanie zbliży nas wszystkich do Chrystusa i przez to przyczyni się do poznania Twojej miłości przez dzieci z krajów misyjnych. Prosimy Cię o to przez Twojego nowonarodzonego Syna. Amen. Idźcie zatem kolędować 28, 29. Posyłam Was.